Na pyszne sałatki, aromatyczną kawę i ciasto zaprasza sponsor programu Gryf Arena Bistro oraz restauracja Ratuszowa w Trzebiatowie.
Jest czwartek, dwudziesty ósmy dzień stycznia. Tomasz Krupecki, witam i zapraszam. To jest program Czwartek na żywo, choć dzisiaj wyjątkowo nie na żywo. W studiu moi goście Karolina Kądzielewska, Tomasz Aniuk, specjaliści do spraw fundusz, funduszy europejskich. Witam serdecznie.
Witamy.
Dzień dobry.
Czy to będzie dobry rok dla tych, którzy będą chcieli starać się o dotacje?
To na pewno będzie, to będzie zdecydowanie lepszy rok niż poprzedni.
Na przykład dla swojej działalności.
Na pewno to będzie dobry rok dla osób, które będą chciały pozyskać środki na rozpoczęcie działalności gospodarczej bądź też na rozszerzenie działalności gospodarczej. Już nawet analizując harmonogram naborów na ten rok i patrząc na to, co będzie się działo w lokalnych grupach działania w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich, zdecydowanie tak, możemy powiedzieć, że to będzie lepszy rok na pozyskiwanie środków unijnych. Będzie ich zdecydowanie więcej do pozyskania.
Postaramy się w trakcie programu powiedzieć o kilku możliwościach, ale tak naprawdę każdy może otrzymać te informacje indywidualnie, przychodząc do, do Was, prawda? Do Waszej siedziby.
Tak, oczywiście. E, Jesteśmy punktem informacyjnym Funduszy Europejskim. Mieścimy się przy Starostwie Powiatowym w Gryficach w pokoju czterysta trzydzieści jeden. E, Można do nas przyjść na konsultację bezpośrednią, ale tak naprawdę też można do nas zadzwonić, można do nas napisać maila. E, Zawsze odpowiadamy na pytania, informujemy, gdzie można dostać, e, z jakiego programu można skorzystać e, z, ze środków unijnych, ale także skąd ściągnąć wniosek o, o dofinansowanie, jakie są konkursy.
Organizujecie także takie specjalne spotkania, środy z funduszami, tak?
Mhm, oczywiście.
Na czym to polega?
Organizujemy spotkania informacyjne i organizujemy środy z funduszami. Środa z funduszami, o którą tutaj Pan pyta, to w każdym miesiącu pierwsza środa e, miesiąca to jest e, o danej tematyce e, unijnej. Zawsze jest to informacja na gryfice kropka p l bądź na stronie facebookowej.
I tam można dowiedzieć się, jaka tego dnia w daną środę będzie tematyka, tematyka, tak?
Tak, jest inna tematyka i jest to takie spotkanie otwarte, oczywiście bezpłatne, na które przy-, na które przychodzą tutaj osoby zainteresowane. To trwa gdzieś około czterech godzin takie spotkanie i, i mówimy.
Takie spotkania już się odbywały. I jakie były tematyki już?
Oczywiście przez cały rok, y, dwa tysiące piętnasty.
Mhm.
Na przykład.
Zazwyczaj dana tematyka kierowana jest do danych beneficjentów. Są to dla, dla osób bezrobotnych, dla jednostek samorządowych, czy także dla stowarzyszeń, organizacji pozarządowych. Jeżeli chodzi o tematykę, no to była na przykład, jeżeli chodzi o jednostki organizacyjne, to na przykład tematyka edukacja, tak, dla szkolnictwa, jakie, jakie, jakie dofinansowanie można dostać na, na, na szkołę, tak? Jeżeli dla osób bezrobotnych, to jak otworzyć działalność gospodarczą ze środków unijnych, jak rozszerzyć działalność gospodarczą, jakie programy są na innowacje.
Mhm. A jest zainteresowanie tym? Przychodzą rzeczywiście na te spotkania mm, mieszkańcy naszego powiatu?
Tak, tak. W tamtym roku mieliśmy każdą środę z funduszami i każde spotkanie się odbyło, więc, więc jakby zainteresowanie jest.
Pani powiedziała stowarzyszenia, bezrobotni, a co z przedsiębiorcami?
Również do nas przychodzą i również chcą rozwijać swoje działalności, szukają różnych sposobów. Jest to, są możliwości.
I są takie możliwości, tak? Są możliwości dla przedsiębiorców, którzy już działają, a chcieliby zrobić coś nowego i mogą na to pozyskać środki.
Oczywiście. Tak, na rozwój własnej działalności gospodarczej.
I o tym także można rozmawiać indywidualnie z Wami w Waszym punkcie.
Tak.
Z jakimi pomysłami przychodzą e, mieszkańcy powiatu gryfickiego?
Mhm. <clears throat> Z jakimi pomysłami? No, dosyć często jest to tajemnica handlowa, więc my y, jesteśmy zobowiązani też nie, no, nie udostępniać takich informacji, ale to z reguły są pomysły na rozwój działalności, dosyć innowacyjnych.
Czyli jednak jesteśmy kreatywni.
Jesteśmy kreatywni, czasami aż sami jesteśmy zaskakiwani, czasami tematy, które chcą poruszyć przedsiębiorcy albo które chcą zrealizować, są tak niesztampowe, że rzeczywiście my też potrzebujemy wtedy czasu, żeby znaleźć jakieś dobre źródło dofinansowania dla tych przedsiębiorców. Warto pamiętać, że ta perspektywa różni się nieco od tej poprzedniej, czyli w tym momencie rzeczywiście musimy postawić na innowacyjność, na coś, czego w tym momencie nie ma, czyli pomysł typu stawiamy kolejne domki kempingowe w gminach nadbrzeżnych, nadmorskich, no już nie będzie tak innowacyjne jak chociażby, no nie wiem, budowa jakiejś kriokomory albo czegoś, czegoś równie, równie mocnego. No, warto pamiętać o tym, że turystyka jednak jest tą regionalną specjalizacją, a te regionalne specjalizacje będą szczególnie mocno wspierane finansowo. Ale turystyka pod ta, w tak, przez takie duże T, prawda? Tutaj mówimy o rzeczywiście dużych, dużych projektach, aczkolwiek ci, którzy prowadzą pensjonaty i jakieś mniejsze ośrodki wypoczynkowe, też jak najbardziej będą mogli takie dofinansowanie uzyskać. Myślę, że to będzie mniej więcej trzeci kwartał dwa tysiące szesnastego roku. W tym momencie jeszcze takiej pewności co do konkretnej daty nie mamy, ale rzeczywiście w tym roku będą takie możliwości.
O jakich pieniądzach jest mowa?
E, hmm, tutaj zawsze też mówimy, że właściwie ogranicza nas tylko kreatywność przedsiębiorców, jako że e, skala dofinansowań jest dostosowana rzeczywiście do rozmiaru przedsięwzięcia. W przypadku, jeżeli to będą bardzo duże przedsięwzięcia, powiedzmy dziesięć milionów i więcej, wtedy możemy posiłkować się po prostu programami krajowymi. W przypadku mniejszych dofinansowań to mogą być dofinansowania z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego. Także tutaj wszystko zależy od tego, co dany przedsiębiorca chciałby zrobić, jaka będzie skala projektu.
Ale to też nie jest tak, że ktoś przychodzi z ulicy, nie ma e, własnych środków e, i dostanie trzy miliony e, za darmo, masz, rób e, swój biznes. Tak nie ma.
Tak, no nie jest tak. To już się, myślę, że dawno skończyły się, a właściwie nie było takich historii, kiedy można było dostać trzy miliony z dofinansowaniem stuprocentowym. Zawsze to jest tak, że jednak um, Unia Europejska, czy te fundusze europejskie są takim elementem, pomo- elementem pomocniczym, czyli dajemy trochę od siebie, ale dostajemy też coś z Unii Europejskiej. W przypadku stuprocentowych dotacji to tylko dotacje na rozpoczęcie działalności gospodarczej, tylko w takich przypadkach, ewentualnie jakieś projekty miękkie, które nie są komercyjnie wykorzystywane, to wtedy też, ale w przypadku przedsiębiorców tutaj efekt zachęty jest taki po prostu, że dostają no, pewien, pewien gratis od, od Unii Europejskiej, od państwa.
Hmm?
Tym bardziej, że takie kwoty trzymilionowe to bardziej jest na rozwój, na rozszerzenie działalności gospodarczej. Na rozpoczęcie działalności gospodarczej mówimy tutaj do kwot bardziej do stu tysięcy złotych, nie więcej.
Maksymalne kwoty, tak, to są sto tysięcy, jakie można rzeczywiście uzyskać.
Mhm.
Kiedy, kiedy ci beneficjenci, bo tak możemy nazwać wszystkich waszych klientów, przychodzą, to z jakimi problemami muszą się zmagać? Taki, taki najczęstszy problem, który napotykają.
Znaczy, mamy różnych beneficjentów. Są to osoby, które przychodzą i często mówią, że chcą dofinansowania, a jeszcze nie mają konkretnego pomysłu, więc jakby szukamy wtedy, opo-, mówimy o różnych działaniach i oni jakby otwierają w swojej głowie różne furtki, co by mogli robić albo gdzieś tam jakie pasje mają.
No i po prostu rodzą się wtedy pomysły, tak? Czy ktoś przychodzi i mówi, coś bym chciał robić, <laughs> jeszcze nie wiem co, dajcie mi pieniądze, tak?
Dokładnie tak. Chciała, chciałbym pieniądze, tak. A czasami mamy beneficjentów, którzy przychodzą naprawdę z innowacyjnymi pomysłami. Jeżeli nie innowacyjnymi, to na pewno, e, takimi, które, e, tutaj dbają o walory naszego regionu, czy, czy, czy właśnie, e, chcą zatrudniać tro-, e, bezrobotnych.
A wśród biznesu funkcjonuje, funkcjonują już ludzie, którzy kiedyś przyszli do was, dostali dotację i teraz...
Też przychodzą takie osoby, które dostały wcześniej dotację, ale tak naprawdę przypominamy im, że musi minąć trochę czasu, żeby
Pojawiają się.
Ale nie, czy są w Gryficach ludzie, którzy um, otworzyli swój biznes e, dzięki dotacji i są dzisiaj naprawdę dobrze prosperującą firmą na rynku?
mogli dostać.
Są tacy? Ja nie mówię,
Są
Mhm.
żebyście, żebyśmy
tacy?
Są tacy
zdradzali nazwy, tylko czy są
Znaczy, są tacy,
w
tacy?
oczywiście, oczywiście, w powiecie.
powiecie, w powiecie gryfickim na pewno tak.
W powiecie gryfickim, tak?
Mhm.
Tak, oczywiście.
Czyli w takim razie te wszystkie dotacje mają sens. To nie jest tak, że pieniądze są no, wyrzucane w błoto, bo, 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 bo jest głos krytyki, że na przykład te przedsiębiorcy inni burzą się, że ktoś dostaje mm, za darmo pieniądze i, i, i jakby otwiera komuś konkurencję.
Mają sens, oczywiście.
To tak naprawdę wszystko zależy od gruntu, do którego w-, jakby wpadną te pieniądze, tak? I od osoby, która je tutaj realizuje dany projekt.
Ale skoro są osoby, które prężnie działają, którym to się udało, to jest sens.
Które chcą na pewno założyć działalność nie tylko na rok, tylko na dłużej i jakby pisząc projekt mają większą strategię na, na to, co, co później z tym projektem zrobić, to na pewno to się udaje i, i są tego rezultaty duże.
A dlaczego powiedziała Pani, że ktoś zakłada firmę na rok? Bo taki jest...
No bo w tamtej perspektywie, no to, to, to nie tylko jakby moja opinia, są na to analizy, że często były takie dofinansowania, gdzie y, brano dofinansowanie i po roku zamykano, y, zamykano działalność.
Mhm. Bo jest taki okres, jest taki okres obowiązkowy, gdzie firma ma funkcjonować, tak?
Musi
W
Tak, tak.
funkcjonować.
jakim okresie firma... I to, i to był rok.
Jakby, tak, jakby ta perspektywa różni się od tego, że te dofinansowania na pewno jest trudniej y, uzyskać, tylko wyłącznie dlatego, żeby po prostu te ostatnie środki, które dostaliśmy na lata dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty, były bardzo efektywnie wykorzystane. E, no bo tak naprawdę no to są już ostatnie środki, tak? osiemdziesiąt dwa i pół miliarda euro dostała Polska od Unii Europejskiej. Nasz, e, nasze województwo dostało ponad półtora miliarda. E, no i takich środków nie będzie, więc jakby zostały, dlatego ten cały rok dwa tysiące czternasty był takim rokiem bardziej przygotowawczym pod względem dokumentacji i analiz, po to, by jakby już środki unijne nie wtrafiały do takich przedsiębiorców czy biznesmenów.
Czyli trzeba mieć jakieś e, cechy, e, e, żeby...
Kryteria, kryteria, które trzeba spełnić, by dostać takie dofinansowanie.
Kryteria, tak? W takim razie, jeżeli tyle osób już dostało e, dotację, to jeszcze będzie ktoś w Gryficach, kto e, potrzebuje
Potrzeby są zawsze cały czas.
Nieograniczony.
Tu właściwie sprawa zawsze wygląda tak samo. Pieniędzy jest mniej niż, niż potrzeb. Więc non-stop właściwie codziennie spotykamy się z osobami, które mają pomysł na biznes i szukają środków, żeby rzeczywiście swoje, swoje działania zrealizować.
zrealizować?
My podpowiadamy tak dobrze, jak możemy, podpowiadamy, wskazujemy te źródła, które rzeczywiście są. No, czasami musimy z takim przedsiębiorcą też przeanalizować jego pomysł i stwierdzić na przykład, że no, w tym przypadku o wiele łatwiej będzie na przykład uzyskać pożyczkę, co będzie też pewnym, pewnym novum w tej, w tej perspektywie finansowej, instrument finansowy w postaci pożyczki. To również będzie instrument, który będzie bardzo mocno promowany, a to wynika też z tego, że bardzo mocno sprawdził się do tej pory. Inicjatywa Jeremy, która funkcjonowała w latach dwa tysiące siódmym trzynaście, była dosyć efektywna. Tu na pewno plusem był termin przekazywania pieniędzy, gdzie przedsiębiorca mógł mieć je na koncie w ciągu pięciu tygodni, a nie tak jak w przypadku konkursów, kiedy trwało to właściwie nawet rok, więc jeżeli ktoś przychodzi do nas z takim pomysłem i mówi, że musi kupić maszynę, ale musi ją kupić już teraz, bo ma, bo ma fajny kontrakt, prawda, i trzeba zrobić zamówienie, to w przypadku, jeżeli będzie czekał na dofinansowanie unijne, być może nie zdąży, prawda?
To niestety się nie da.
Być może jego, jego, jego biznesplan zakłada, że on dokona tej inwestycji szybciej, wcześniej, więc czasami rzeczywiście też warto pomyśleć nad tym, aby skorzystać z instrumentów finansowych e, zwrotnych, a nie tylko tych bezzwrotnych. E, także to też jest pewien, pewien temat do rozważenia przez wszystkich przedsiębiorców.
Czyli y, pierwsze dotacje, czyli pierwsze pieniądze mogą pojawić się pod koniec tego roku, tak?
Znaczy, zalec...
Teraz jest taki czas na szkolenie, tak można powiedzieć?
Nie do końca.
Nie, konkursy już się pojawiły. Warto odwiedzić stronę r p o kropka w z p kropka p l. Tam jest harmonogram na cały rok dwa tysiące szesnasty. I wiele konkursów ma być ogłoszonych w tym roku, więc warto się zapoznać, które, który konkurs jest właśnie do, na daną potrzebę w tym wypadku. Myślę, że tutaj warto zaznaczyć, że my też nie jesteśmy tylko punktem informacyjnym, ale także prowadzimy tutaj konsultacje takie typowo specjalistyczne, czyli przychodzą do nas beneficjenci, którzy jakby jeszcze borykają się z perspektywą dwa tysiące siódmy dwa tysiące trzynasty i rozliczają wnioski, więc pomagamy im tutaj przy rozliczeniu wniosków. Także udzielamy pomocy przy już ogłoszonych konkursach, gdzie tutaj beneficjenci mają problem z właśnie jak rozumieć dany regulamin konkursu, dokumentację, więc wtedy już jest taka rozmowa typowo konkretna na, na dane działania. To nie jest tylko...
Ale zapraszamy na środę z funduszami, bo to już chyba
Oczywiście. <clears throat> W środę za ty-,
w najbliższą środę, tak?
Tak, to jest trzeciego lutego, także zapraszamy.
tak, za tydzień mhm.
Za...
O godzinie dziesiątej do Starostwa Powiatowego w Gryficach, pokój trzysta piętnaście.
Jakieś
Środa z funduszami.
Będzie.
specjalne zapisy są wcześniej?
Jak najbardziej można.
Można się.
Tak, trzeba się do nas zgłosić, bo my też jesteśmy
Można oczywiście się do nas zgłosić.
Wcześniej, tak?
przygotowani na większą liczbę osób pod względem materiałów. To będzie szko-, to będzie szko-, spotkanie informaty-, informacyjne dotyczące szkoleń dla przedsiębiorców, bo przedsiębiorcy mają potrzebę też szkolenia swoich pracowników i takie dofinansowania także można uzyskać.
Ja mam nadzieję, że kiedyś uda mi się zaprosić całe wasze, e, całą waszą grupę, bo państwo jesteście w czwórkę, tak?
Tak, my pracujemy we czwórkę, stąd też dzisiaj jesteśmy tylko w pięćdziesięciu procentach składu, e, ale jest nas czwórka, więc jeżeli ktokolwiek z Państwa będzie się do nas wybierał, e, zawsze jest ta pewność, że jesteśmy, zawsze mm, udzielamy informacji, nawet jeżeli jesteśmy w terenie, a też taką działalność konsultacyjną w terenie prowadzimy, jako że punkt informacyjny działa przy Starostwie Powiatowym w Gryficach, ale tak naprawdę obejmujemy swoim zasięgiem, możemy powiedzieć, pięć jednostek terytorialnych, bo to jest powiat gryficki, kamieński, goleniowski, łobeski oraz miasto Świnoujście, stąd też tam też można się z nami spotkać, umówić na spotkanie. Tam też prowadzimy spotkania konsultacyjne, więc jesteśmy właściwie w tej północno-zachodniej części województwa wszędzie.
E, Ale ja mówię o tym, że chciałbym Was zaprosić e, wszystkich. E, Wtedy będziemy musieli
Przyjdziemy, oczywiście.
W jednym stole.
zamknąć, zamknąć. E,
No to wtedy musimy to zrobić po piętnastej trzydzieści. <laughs>
Nie, musimy zrobić to na żywo o dziewiątej czterdzieści pięć, może następnym razem nam się uda.
Ewentualnie z punktu naszego.
O, albo zrobimy z punktu.
O, jakaś zmiana i innowacja.
Też, też jest to jakiś pomysł. Tak.
<laughs> Kreatywność.
Karolina Kądzielewska, Tomasz Aniuksztys, specjaliści do spraw funduszy europejskich moimi gośćmi i Państwa. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia za tydzień na żywo o dziewiątej czterdzieści pięć.
Nowoczesne specjalistyczne Centrum Opieki i Rehabilitacji Leśna Polana w Gryficach. Całodobowa opieka. Profesjonalna kadra medyczna i fizjoterapeutyczna. Rehabilitacja neurologiczna i ortopedyczna w systemie stacjonarnym i ambulatoryjnym. Komfort, bezpieczeństwo, szacunek. w w w kropka lesna polana dwadzieścia cztery kropka p l.